Siemanko, siemanko, z tej strony Shejk, witam Cię w naszej oazie, gdzie właśnie wlatuje sobie konkurs na naszego kangurka Kao. Więc zobaczcie, jak wyszedł. Większość z Was widziała, ale nowi tutaj gracze chcą na pewno zobaczyć, więc zapraszam. No, więc jesteśmy tutaj po prezentacji. Standardowo sobie piszemy tutaj komentarzyk KAO, gdzie po 2 tygodniach będzie losowanie gry. Tutaj teraz jeszcze chwileczkę Wam zajmę. Przebierzemy tutaj figureczkę. Na pewno chcecie się dowiedzieć, ile ma ogonku. No to będzie 4 cm wysokości. Zaraz tutaj obierzymy. O, brakło. Będzie 13 cm. Nie wiem, co jeszcze tutaj chcecie dowiedzieć się, ale jest nasza figureczka gotowa i czeka właśnie tutaj na Was właśnie, więc zachęcam tutaj do zagrania, gdzie potem wylosujemy kogoś z Was. Więc dzięki, że byliście, trzymajcie się, na razie.